Man. Dzisiaj mamy trzydzieści pięć zdów żetonów, więc możemy otworzyć oczywiście specjalną skrzyneczkę. Rzadkie, epickie już le, ju, lub lepsze. Więc moi drodzy, oczywiście niedługo się pojawi odcinek, że kupujemy Stumble Passa, co nie, Jasiek?
No.
Jest ze mną mój brat Jasiek oczywiście, więc ma krótki odcinek, z minutę on potrwa, tylko sobie otworzymy.
No.
Więc widzowie, co tam? Tu, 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 tu. I się zmień. Dobra. Dobra, co nam dropnie, co nam dropnie, co nam dropnie, co nam dropnie?
To leg legenda, legenda, proszę legenda.
Takie legenda, jakby była legenda.
Legenda. Legenda, legenda, nie, nie, no nie.
Nie! Ty, ale Maximus też dobry, co nie widzowie?
No.
Wyposażmy sobie teraz, ale jakby była legenda, to by było super. Niedługo będziemy mieć dużo tych legend, bo zagrajmy sobie jedną rundkę na zachętę Mo- naszym Maximusem, co nie, Jasiek?
No.
Jedna rundeczka, może przegramy, może wygramy i obiecywałem wam, że jutro, y, jutro zrobimy opening, zrobimy, czy jeszcze dzisiaj się pojawi, kupimy oferty, bo stać mnie z YouTube'a już trochę pieniędzy dostałem. Patrzcie, ile osób ma tego, tych specjalnych skinów, widzicie? Też bym taki chciał.
No.
Więc, więc lecimy, lecimy, lecimy. O, ktoś ma taką emotkę bicia. Nie tylko też będę miał, bo kupuję Stumble Passa, widzowie. Więc możecie oczekiwać Stumble Passa, jak kupimy. Co nie, Jasiek? Kupujesz ze mną?
No, kupuję.
Kupuję Jasiek ze mną. Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj, Witek.
Jest! Jest!
Dawaj, dawaj.
Jo!
Jo.
Widzieliście to? Uwaga!
Ojoj, nie, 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 nie.
Nie! Nie!
Nie.
Bokiem możemy iść. Bokiem jest najlepiej. No kurde, no i przegrałem. Dobra. Rundka na zachętę na dzisiaj. Może wleci odcinek z unboxingu, ale na pewno wleci odcinek z Stumble Passa, widzowie. Żegnamy się. Maximus, powiedz cześć. Nara! Naraska!